Witam serdecznie. Dziś mam dla Was przepis na wyjątkowe ciasto, które przygotowuje się szybko, a wygląda jak prawdziwy tort i smakuje po prostu obłędnie. Zapraszam do oglądania i oczywiście do wspólnego pieczenia. Pracę zaczynam od przygotowania biszkoptu. Do czystej i suchej miski wlewam białka, dodaję szczyptę soli, żeby szybciej się ubiły i zaczynam miksować, aż pojawi się piana przypominająca piankę z piwa. Następnie stopniowo wsypuję cukier drobny i ubijam, aż masa stanie się sztywna i lśniąca. Na koniec dodaję żółtka i miksuję jeszcze chwilę na średnich obrotach. Następnie cienkim strumieniem wlewam olej i mieszam przez chwilę do połączenia. Do masy jajecznej przesiewam mąkę tortową z kakao i proszkiem do pieczenia. Ten krok jest bardzo ważny. Dzięki przesiewaniu biszkopt wychodzi lekki, puszysty i ma idealną strukturę. Delikatnie mieszam silikonową szpatułką na gładką i jednolitą masę bez grudek mąki. Wlewam ciasto do formy poprzednio wyścielonej papierem do pieczenia i równomiernie rozprowadzam. Moja blaszka ma wymiary 29 na 34, czyli standardowa. Wkładam do poprzednio nagrzanego piekarnika. Piekę w temperaturze 180 stopni przez 20-30 minut na średnim poziomie, grzałka góra-dół. Po upieczeniu sprawdzam patyczkiem, jeśli jest suchy, to biszkopt się upiekł. Pozostawiam do wystudzenia, a w międzyczasie przygotuję krem. Do rondelka wlewam połowę ilości mleka, czyli 150 ml i wsypuję cukier. Do pozostałej części dodaję budyń waniliowy i mieszam do rozpuszczenia. W tym przepisie są dwa rodzaje kremu. Pierwszy waniliowy, a drugi krówkowy. Mleko z cukrem zagotowuję i wlewam budyń. Cały czas mieszając, gotuję do zgęstnienia.
Odkładam na bok, przykrywam folią spożywczą i pozostawiam do wystudzenia. A tymczasem przygotuję krem krówkowy z orzechami. Do miski przekładam miękkie masło i ucieram na puch, aż stanie się białe. Po jednej łyżce dodaję masę krówkową i miksuję do połączenia. Herbatniki lub krakersy, jeśli macie, kruszymy na niewielkie kawałki. Orzeszki ziemne, które poprzednio obsmażyłam, kroję ostrym nożem. Gotowy krem krówkowy polecam podgrzać w kąpieli wodnej, żeby był trochę płynniejszy, bo po ubijaniu jest gęsty. Dodaję orzeszki, herbatniki i dokładnie mieszam. A teraz przygotuję krem biały. Miękkie masło ucieram i dodaję po łyżce ostudzony budyń. Miksuję na gładką i puszystą masę. A na koniec dodaję odrobinę likieru adwokat, ale też można nie dodawać. Czas zabrać się za składanie tortu. Na początek ścinam wierzch biszkoptu, dzięki temu lepiej wchłonie poncz i będzie jeszcze bardziej wilgotny. Dzielę biszkopt na dwie równe części. Tackę smaruję odrobinę kremu, żeby biszkopt dobrze się przykleił i tort nie przesuwał się podczas przenoszenia. Układam pierwszą część biszkoptu, nasączam ją mocną kawą, a następnie wykładam i równomiernie rozsmarowuję dżem porzeczkowy. Dodaję go po to, żeby przełamać słodycz tortu i dodać mu lekko kwaśnego akcentu.
Następnie na dżem porzeczkowy wykładam połowę kremu waniliowego i delikatnie rozprowadzam. Na wierzch nakładam masę krówkową z orzechami, uważając, by nie poruszyć białej warstwy kremu. Drugą część biszkoptu nasączam kawą i smaruję resztą kremu waniliowego, a następnie przykrywam nią warstwę orzechowo-krówkową tak, aby biszkopt czekoladowy znalazł się na samej górze. Wyrównuję całość i zakładam rant, żeby tort był równy i na koniec ładnie się prezentował. Zostawiam tort na 1 godzinę w temperaturze pokojowej, żeby dobrze się nasączył, a w tym czasie przygotuję polewę czekoladową. Podgrzewam śmietankę 30%, a gdy jest gorąca, zalewam nią gorzką czekoladę. Zostawiam na minutę, a potem mieszam, aż czekolada całkowicie się rozpuści i powstanie gładka i lśniąca polewa. Czekam, aż wystygnie i wylewam na tort. Dokładnie rozprowadzam i wstawiam do lodówki, najlepiej na noc. Po wyjęciu tortu z lodówki smaruję jego boki odłożonym wcześniej białym kremem, a następnie posypuję je drobno pokrojonymi orzechami. Wierzch dekoruję pozostałym kremem krówkowym, orzeszkami i roztopioną białą czekoladą. Tort prezentuje się naprawdę pięknie, aż miło popatrzeć. Kroi się lekko, bez najmniejszego wysiłku, a w środku jest mięciutki i delikatny. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że wyjdzie aż tak smaczny. Powiedzieć, że jest pyszny, to za mało. To ciasto jest po prostu niesamowite. Rozpływa się w ustach, a dżem z czarnej porzeczki świetnie przełamuje słodycz, dodając całości wyjątkowego charakteru. To idealna harmonia smaków. Każdy składnik pasuje tu idealnie. Jeśli spodobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i koniecznie subskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić nowych przepisów. Dziękuję Ci za oglądanie, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.